Muszę się Wam do czegoś przyznać. No niestety, tak się stało. Wzbraniałam się jak mogłam, ale to się wydarzyło. Jestem dresiarą. Oprócz tego dresu, który już doskonale zna cały TikTok, w którym wyglądam jak smerfetka, mam też na ten moment dwa sety dresów, które sobie zakupiłam. Dlaczego ja tak bardzo przeżywam, że mam teraz dresy? Otóż ja zawsze byłam team sukienka, ale to mnie chwilami już przerasta. Pracę w ogrodzie, sprzątanie, pracę w gospodarstwie, a to odwiedziny świń, a to kurki, a to trzeba coś zrobić z córką, a to jeszcze gdzieś pojechać, ciągła zmiana pogody, wieje ci w dupsko, problemy z pęcherzem. Nie, dziękuję, wybieram dres. Zaraz Wam pokażę, jaki wybrałam. Też smerfetka, ale już trochę bardziej dojrzała. Czyli taki granat łamany na kobalt, nic za dużo się tutaj nie dzieje. Na łydkach są ściągacze, proszę Państwa. Tutaj też jest ściągacz. I teraz kolor, który trochę był dla mnie wyzwaniem, bo on jest dosyć taki ciemny, trochę nawet mroczny. Tutaj, jak widzicie, mamy taki dzędzelek i to trzeba zawiązać. Trochę wkurzające, no ale dobra. Ta bluza jest inna, bo ona jest taka jakby ucięta i oversize'owa. Ściągacze wiadomo na nadgarstkach i na nogach również. Dajcie koniecznie znać, jaki dres dla Was wygrywa. Chmurka, czy tam smerfetka, kobalt, czy fiolet.